Drogie rybki, dzisiaj zaczynamy od Was, ponieważ mamy na niebie nów księżyca w znaku ryb, co oznacza ni mniej, ni więcej to, że wchodzicie w swój okres urodzinowy, więc wszystkiego, co dla Was najlepsze. No i co? Lecimy. Karty już były tasowane wcześniej, ale troszeczkę jeszcze powiedzmy, żeby formalności stało się zadość. No i co dla Was, drogie rybki? Karta dziewiątki monet. Karta radowania się jakimiś zbiorami, jakimiś zarobkami, plonami. Widzimy tutaj bogato odzianą kobietę. Natomiast, drogie rybki, w tej karcie jest przestroga, żeby się tym bogactwem dzielić. Niekoniecznie chodzi o to, żeby oddać biednym swoją ostatnią koszulę, ale bardziej chodzi o to, żeby pamiętać, że ważni są ludzie, nasi ludzie, ludzie wokół nas, nie materia. No to super, rybki. No i kogo dalej mamy? Mamy dalej, powiedzmy, że koziorożca. Drogi koziorożcu, tadam, dla Ciebie. Królowa kielichów. Mało koziorożcowa energia, bo królowa kielichów to bardziej właśnie byłaby dla rybek, skorpiona albo raka energia. Mogą być bardzo głębokie emocje w stosunku do Twojej osoby, takie rozemocjonowanie, może zbytnie przejmowanie się tym, co się teraz na świecie na przykład dzieje w tym tygodniu, zalewające Cię emocje, tak jak tę królową na tronie. Tą królową na tronie, dlatego może też przestroga maleńka, żeby się tak może mniej przejmować, koziorożcu. Dalej zrobimy, idąc po znakach na niebie, wodniczka. Wodniczku, wodniczko, co tam dla Ciebie? Uuu, karta ósemki kielichów. Ja sobie żartuję, wyciągając zawsze tę kartę, kto mnie ogląda dłużej, ten wie, że to jest karta rzucić wszystko i uciec w Bieszczady. Tak na to mówimy w Polsce, na osoby, które na przykład pracują w korporacji, chcą się z niej urwać. Karta chęci spalenia mostów za sobą, taka może troszeczkę też przestroga, żeby nie robić tego, jeśli nie masz dobrego planu, co dalej. Żeby doceniać to, co masz, a nie wymyślać, że trawa po drugiej stronie tej rzeki, tak jak na tej karcie, jest bardziej zielona niż twoja trawa. No dobra, to dalej, idąc po znakach, baranek. Co dla Ciebie, baranku, baranko? Uuu. Wskazówka w czwórce mieczy, żeby może troszkę odpocząć, bardziej się wyspać. To jest też karta rekonwalescencji, czyli wracania do zdrowia na przykład po dłuższej chorobie, ale przede wszystkim dużo, dużo wypoczynku, baranku w tym tygodniu, bo to jest nów, to jest bardzo dobry czas na wszelkiego rodzaju odnowę, odnowienie zwłaszcza ciała, po to, żeby ten duch też był w dobrej formie. Dalej, byczek na niebie jest po baranku, prawda? No to co dla Ciebie, drogi byczku? Dla byczka szóstka monet.
Eee, w szóstce monet, hmm, co ja bym tu powiedziała? W szóstce monet widzimy takiego bogato odzianego mieszczanina, który przyjmuje audiencję od znacznie biedniejszych od ciebie ludzi. Więc może to jest zachęta, hmm, żeby się byczek zaangażował w jakąś pracę charytatywną. Na to zawsze jest dobry czas, ale sama wiem, że jeśli nie wie się, jak to zrobić, to ciężko się za to zabrać. Ale wiecie, jest bardzo dużo organizacji e, takich pozarządowych. Wystarczy wejść w internet, poszukać. I zazwyczaj najważniejszy jest ten czas, który poświęcamy drugiemu człowiekowi. Niekoniecznie przelane temu człowiekowi pieniążki, to pamiętajmy. Dobra, teraz co dla bliźniaczka i bliźniaczki? No to co mamy? Mamy dziewiątkę buław. Może być jakieś zbytnie przejmowanie się. Zastanów się, czy w sposób racjonalny się stresujesz, jeśli masz jakąś stresującą, jakiś stresujący odcinek, przebieg w życiu. Bo tutaj za, tych, za tej palisady może za chwilę wyskoczyć wilk, a ten człowiek odwrócony do nas tyłem, do kamery, boi się właśnie, że ten wilk sforsuje tę palisadę, ale to mogą być jakieś nasze złe sny, koszmary, przejmowanie się. Może po prostu tutaj należałoby się zastanowić, drogie bliźnięta, nad higieną swojego snu na przykład na początek. Czy chodzimy spać o regularnych porach, czy mamy za gorąco, za zimno, czy może za dużo zjadamy na noc, no tego typu rzeczy. No i co, raczek? Ale gadam, gadam już pięć minut. Raczek. O, raczek wypadło. Raczek, rycerz kielichów, bardzo miłosna energia. Tutaj mamy co prawda kobietę w czerwonej sukni na tej karcie, która za chwilę ofiaruje kielich rycerzowi, ale to może być albo kobieta ofiarująca miłość, jeśli jesteś raczką, a jeśli jesteś raczkiem, to może tobie ktoś wyzna miłość, a może też być odnowa taka świeża w waszej relacji. Jeśli w takiej jesteś, to oczywiście ci tego serdecznie życzę. Lew. No dobra, lew. Lew, lwica. Lew, lwica. Błagam tylko, nie pytajcie w komentarzach o czasówkę, bo nie mam pojęcia, jak to się robi. Ktoś kiedyś zrobił czasówkę pod jednym z moich filmów. Bardzo, bardzo wtedy serdecznie za to dziękowałam. Nie wiem, nie znam się, jeszcze nie umiem. O, wyfrunęła poza kadr, ale powiem Wam, co to. O, właśnie jest. Lew, czwórka kielichów. Lew może czuć, że za długo na coś czeka, że może być to jakaś decyzja urzędowa, może to być, o, a na spodzie, kamery nie oszukasz, trójka mieczy.
Może jakiś lew za długo czuka, szu, przepraszam, czeka na uczucie. Zmiksowały mi się dwa słowa. Może tak być, że odczuwalnie za długo, ale wiecie, jak się na coś, jak się przechodzi jakiś trudniejszy czas w życiu, to on nam się dłuży. Natomiast jakiś, jakiś super szczęśliwy odcinek, to on mija w mgnieniu oka. No taka po prostu jest subiektywne nasze odczuwanie czasu. Dalej mamy pannę. Panna. Panna ma wieżę. Może tak być, że coś się będzie kończyć w życiu niektórych panien, po to, żeby mogło zakończyć się coś nowego. I może czas, czasami mamy taki odruch, że no boimy się zmian, bo nie chcemy, raczej wolimy początki niż końce, ale wiecie, czasami jest tak, że nie zacznie się coś, jeśli nie pozwolimy czemuś z naszego życia odejść. Po prostu nie ma takiej możliwości. Na przykład jeśli jesteśmy w związku, którego się już naprawdę nie da naprawić i nie pozwalamy sobie, żeby ta druga osoba była znowu wolna i, i nam się uwolnić emocjonalnie, to nie zaczniemy, nie wejdziemy w zdrowy, nowy związek. No taka jest po prostu matematyka. No nie da się, no chyba że ktoś chce być z dwoma osobami. Odradzam oczywiście. Waga. Dalej mamy wagę. Waga. Waga. Waga, wagusia. Gadam już osiem minut, ale się dzisiaj rozgadałam. Waga. No ale to sobie obejrzycie fragment, który Was ciekawi, a może kilka znaków zodiaku, może znak wasz, wasz, o matko, wszystko mi się sypie. Wasz lub waszej osoby, albo kogoś bliskiego, jeśli znacie oczywiście znak zodiaku, albo swój ascendent, waga. A pierwszą sobie wezmę, waga. Karta arcykapłana. Bardzo piękna energia. Może niektóre wagi, jakaś waga będzie wychodzić za mąż albo się żenić. Jest to też energia takiej bardzo duchowej ścieżki, bo może tak być, że wadze po prostu nie romanse w głowie, tylko bardziej szukanie jakichś dróg, żeby się rozwijać właśnie na polu duchowym. Chęć jakiegoś samodoskonalenia. Super. I jeszcze nam został tylko skorpion i strzelec. To teraz skorpion, skorpionica. Skorpion, skorpionica. Jedna karta. Tadam. Uhu, karta śmierci. Mm, wszyscy boimy się śmierci. Każdy pewnie boi się śmierci. To jest takie racjonalne. Natomiast podobnie jak zwierzą, w śmierci kończą się jakieś etapy. Zobaczcie, na tej karcie jest śmierć upersonifikowana na cmentarzu z czarną flagą, ale na białym koniu. Więc jest tu jakaś nadzieja na zmartwychwstanie, odrodzenie się na nowo, powstanie jak feniks z popiołów. I na tym cmentarzu, na tych pożółkłych liściach widzimy krople wody, a woda to życie, to nadzieja.
Piękny niebieski kolor. Także może też u jakiegoś skorpiona albo skorpionicy będą się jakieś etapy zamykać, albo trzeba po prostu czemuś pozwolić odejść na poziomie nawet ducha, po to, żeby coś nowego mogło przyjść do naszego życia. Czy to jest nowa praca, czy to jest nowe uczucie, po prostu odcięcie czegoś, co nam nie służy w życiu. No i strzelczyki, strzelczyk albo strzelczyczka. Już kończę gadać. Matko, dziesięć minut. Zobaczymy, czy ktoś w ogóle ten film obejrzy. Ale tak jak mówiłam, o, już ta jedna się tutaj pakuje, no to ją bierzemy. Strzelczyk, dziesiątka kielichów. U, każdy by chyba taką chciał. No karta pełni. Karta też koncentrowania się na życiu rodzinnym, na robieniu kariery, na jakby budowaniu takiej stabilizacji w życiu, ale w pełni. Czyli robimy karierę, ale dbamy też o naszych bliskich. Ja tę kartę uwielbiam, bo na niej pachnie takim letnim, pięknym, ciepłym deszczem. Wspaniała energia. Strzelczyki, oby to z Wami zarezonowało. Wszystkiego, co dla Was najlepsze, wszystkie znaki zodiaku. Życzę Wam bardzo dobrego nowiu w znaku ryb i do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Pa, pa!